Odnawianie parapetu z lastryko. Jeśli znudził Ci się parapet z lastryko, trudno Ci go doczyścić, a stara, poplamiona betonowa płyta przestaje wyglądać estetycznie, rzuca się w oczy, to proponujemy łatwy sposób na odnowienie parapetu bez konieczności wymiany go na nowy. Wymiana parapetu wiąże się niejednokrotnie z dużymi kosztami, nakładem pracy i czasu, a także wymaga zatrudnienia fachowców. Proponujemy odświeżenie starych parapetów z lastryko poprzez ich przemalowanie. Skutecznym rozwiązaniem jest farba Aquatop P U. Aquatop P U to wodorozcieńczalna, jednoskładnikowa emalia, która może być użyta do malowania parapetów okiennych, mebli lub drzwi za pomocą pędzla, wałka lub natrysku. Bazuje na żywicach akrylowych i poliuretanowych, dzięki czemu posiada bardzo wysoką odporność na ścieranie, wilgoć oraz promienie U V. Posiada doskonałą przyczepność do wielu podłoży, takich jak przeszlifowane lastryko, laminaty, twarde P V C, powłoki malarskie, drewno, płyty O S B czy M D F. Na filmie pokażemy etapy odświeżania parapetu okiennego z lastryko. Przed rozpoczęciem prac sprawdźmy jednak, czy posiadamy wszystkie potrzebne nam akcesoria, czyli rękawice ochronne i kubek z czystą wodą, pędzel, wałek i kuwetę malarską, gąbkę i czystą szmatę, wagę kuchenną, farbę Aquatop P U, papier ścierny drobnoziarnisty oraz taśmę malarską. Przygotowanie podłoża. Pierwszą czynnością jest szlifowanie. Używając drobnoziarnistego papieru ściernego, szlifujemy całą powierzchnię parapetu. Czynność ta poprawia przyczepność farby do podłoża. Po zeszlifowaniu odkurzamy i czyścimy parapet wodą z detergentem, na przykład płynem do mycia naczyń, który doskonale odtłuszcza. Następnie usuwamy resztki detergentu. Posłuży do tego mokra szmatka. Dokładnie wycieramy wszystkie powierzchnie parapetu. Pozostawiamy do wyschnięcia. Przeszlifowany, czysty i suchy parapet gotowy jest do pomalowania. Zanim zaczniemy, zabezpieczmy przestrzeń wokół nas za pomocą taśmy malarskiej. Malowanie. Farba powinna mieć jednorodną konsystencję. W razie potrzeby należy ją wymieszać. Przy pierwszej warstwie farbę rozcieńczamy dziesięć do piętnastu procent wodą. W związku z tym przelewamy do mniejszego pojemnika potrzebną ilość farby, dodajemy dziesięć do piętnastu procent wody, a następnie całość dokładnie mieszamy. Rozcieńczenie poprawi przyczepność farby do podłoża. Przystępujemy do malowania. Trudno dostępne miejsca malujemy za pomocą pędzla. Przy większych powierzchniach lepiej sprawdzi się jednak wałek.
Aquatop P U to produkt szybko schnący. Pomalowana warstwa wysycha już w jedną, dwie godziny. Dzięki temu pracę można wykonać w ciągu jednego dnia. Zalecamy, aby pomiędzy warstwami wymieniać taśmę malarską na nową, gdyż taśma, na której farba utwardzi się, przy ściąganiu może się rwać lub strzępić. Po wyschnięciu pierwszej warstwy ponownie szlifujemy parapet, aby wygładzić powierzchnię. Stosujemy do tego papier ścierny drobnoziarnisty. Następnie przecieramy całość wilgotną szmatką. Po ponownym zabezpieczeniu taśmą malarską przystępujemy do nałożenia drugiej warstwy Aquatop P U. Pamiętajmy, że przy malowaniu drugiej warstwy do farby nie dodajemy wody. Pokrycie ciemnego lastryko za pomocą białego koloru może wymagać nałożenia trzech lub czterech warstw farby. Wpływ ma na to także fakt, iż nakładamy cienkie warstwy, aby uzyskać ładne wykończenie. Ponieważ Aquatop P U jest szybko schnący, pracę wykonujemy w trzy cztery godziny. Do prac na tym filmie wykorzystaliśmy około dwieście pięćdziesiąt mililitrów farby. Parapet gotowy. Pamiętajmy jednak, aby przez siedem dni nie zalać go wodą ani innymi płynami. I jeszcze jedna ważna sprawa. Aquatop P U jest bardzo odporna na wilgoć. Jednak dla trwałego efektu sugerujemy stosować podstawki pod doniczki. Brak podstawek mógłby doprowadzić do wielodniowych zastoin wody, co mogłoby wpłynąć na odspojenie farby. Proste i skuteczne odnowienie starego parapetu z lastryko. Więcej informacji na w w w kropka noxan kropka p l. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.